Amortyzator jest jednym z podstawowych elementów zawieszenia pojazdu. Jego zadaniem jest tłumienie wahań sprężyny, zapewniając tym samym lepsze panowanie nad pojazdem, przyczepność, stabilność i komfort jazdy. Obecnie amortyzatory to urządzenia hydrauliczne. Zasada ich działania opiera się na przepływie oleju przez zawory. Poziom tłumienia amortyzatorów jest uzależniony od prędkości tłoka. Dlatego też im szybciej się on porusza, tym większą odporność na ruch wykazuje amortyzator, tym samym stając się sztywniejszym. Najczęściej stosowany obecnie w pojazdach typ amortyzatora to hydrauliczny amortyzator teleskopowy. Chociaż na rynku dostępne są inne warianty, większość jest przymocowana do pojazdu i wyposażona w jedną lub dwie cylindryczne stalowe rury i tłok poruszający się wewnątrz nich w górę i w dół. Ten system obejmuje skalibrowane zawory, które umożliwiają regulację siły ściskania i odbicia dzięki kontroli przepływu oleju w różnych warunkach prowadzenia pojazdu. Amortyzatory dwururowe, jak sama nazwa wskazuje, wykonane są z dwóch koncentrycznie ustawionych rur. Rury te tworzą komorę roboczą i komorę rezerwową. Aby amortyzator prawidłowo spełniał swoje zadanie, komora robocza musi być przez cały czas napełniona olejem. W innym przypadku zawory pracują z powietrzem, co spowoduje nieprawidłowe ich działanie. Komora rezerwowa będzie zawsze częściowo wypełniona olejem, ponieważ jej zadaniem jest zapewnienie całkowitego wypełnienia komory roboczej olejem, niezależnie od tego, jak mocno ściśnięty jest amortyzator. Obie rury są oddzielone, a u podstawy komory roboczej znajduje się zawór kompresyjny. Standardowa konstrukcja dowolnego amortyzatora dwururowego obejmuje również tłoczysko z zaworem tłoka poruszające się w górę i dół wypełnionej olejem komory nazywanej komorą roboczą.
Ten zawór odbicia obejmuje trzy typy podstawowych elementów regulujących przepływ oleju. Elastycznych perforowanych płytek regulujących siłę przy niewielkich prędkościach tłoka zero przecinek dwanaście metrów na sekundę. Zestawu elastycznych dysków kontrolujących siłę przy średnich prędkościach zero przecinek czterdzieści dwa metra na sekundę oraz perforowanego centralnego cylindra lub łącznika, który reguluje siłę przepływu, gdy tłok porusza się z dużą prędkością zero przecinek siedemdziesiąt sześć metrów na sekundę. W dwururowych amortyzatorach u podstawy rury stanowiącej komorę roboczą znajduje się również zawór kompresyjny, zwany też zaworem podstawy. Ustawienie tego zaworu jest podobne do ustawienia zaworu tłoka, jednak jest odwrócone. Jest on również mniejszy, ponieważ jego konstrukcja uwzględnia siłę tłumienia osiąganą dzięki ściskaniu sprężyn oraz innych elastycznych elementów układu zawieszenia. Gdy amortyzator jest ściskany z powodu nierównej nawierzchni, tłok zostaje wprowadzony do komory roboczej, zwiększając tym samym ciśnienie znajdującego się w niej oleju. Podczas tak zwanej fazy ściskania zawór podstawy reguluje opór ruchu tłumiącego, natomiast olej przepływa niemal zupełnie swobodnie z dolnej części komory roboczej w górę przez zawór tłoka. Wzrost ciśnienia oleju w komorze roboczej powoduje progresywne otwarcie zaworu kompresyjnego i kontrolowany przepływ nadmiaru oleju do komory rezerwowej. Podczas ruchu odbicia tłok opuszcza komorę roboczą w kontrolowany sposób dzięki działaniu zaworu odbicia. Ten ruch tworzy próżnię, która powoduje zasysanie z komory rezerwowej ilości oleju, która odpowiada objętości tłoka wycofanego z komory roboczej podczas ruchu odbicia. Dzięki temu zjawisku komora robocza jest stale wypełniona olejem. Amortyzatory dwururowe, w których powietrze znajdujące się w komorze rezerwowej zostanie zastąpione sprężonym azotem o niskim ciśnieniu od jeden przecinek dwadzieścia pięć do czterech kilogramów na centymetr kwadratowy, nazywamy amortyzatorami gazowymi. Ten proces wypełniania gazem ma miejsce na etapie produkcji. Ciekły azot jest wprowadzany do zbiornika przed zamocowaniem uszczelek zapobiegających wyciekom oleju znajdujących się w górnej części amortyzatora.
Kluczową korzyścią dodania gazu pod ciśnieniem do amortyzatora dwururowego jest zapobieganie zjawisku spieniania się oleju, które występuje, gdy w oleju powstają pęcherzyki powietrza w wyniku nadmiernych zmian ciśnienia występujących podczas przepływu oleju przez zawór tłoka, gdy ten porusza się w górę i w dół z dużą prędkością. Napowietrzanie skutkuje hałasem i nierówną pracą amortyzatora spowodowaną przepływem powietrza przez zawory. W przypadku dwururowego amortyzatora gazowego sprężony azot zapobiega powstawaniu pęcherzyków powietrza, które powodują zjawisko kawitacji, czyli napowietrzenia oraz niekorzystnemu wpływowi tego zjawiska na bezpieczeństwo pojazdu. Amortyzatory gazowe mają znaczącą przewagę nad amortyzatorami olejowymi także z innych względów. Gaz pod ciśnieniem w komorze rezerwowej wpycha olej do komory roboczej, dzięki czemu jest ona zawsze pełna. Zjawisko to eliminuje potrzebę przygotowania amortyzatora przed montażem. Napełnianie gazem wzmacnia właściwości amortyzatora i zwiększa elastyczność pojazdu. Gdy amortyzator jest ściśnięty, olej unoszący się w komorze roboczej przepływa do komory rezerwowej i spręża znajdujący się w niej gaz. Gdy rozpoczyna się odbicie amortyzatora, siła rozszerzającego się gazu pomaga w szybszym odbiciu amortyzatora. W rezultacie amortyzator reaguje szybciej, pomagając dłużej utrzymać kontakt opony z nawierzchnią, zwiększając bezpieczeństwo pojazdu dzięki lepszej przyczepności opony i skuteczniejszej kontroli układu jezdnego.